Cześć kochani!
Cześć!
Witamy z Karolą w nowym zakupowym vlogu. No jakoś tak niechcący wyszło, że były zakupy małe. No nie takie małe, trochę kupiłyśmy. Słuchajcie, ale najlepsze, co tam ja, co tam moje zakupy, zaraz je zobaczycie. Najlepsze zakupy będą Karoli, bo ja czuję tutaj inspirację moją osobą, jak zobaczycie te kolory. To są w ogóle nie kolory Karoli, ale przekonała się, że w jasnych też dobrze wygląda, nie tylko czarny. No i słuchajcie, zaraz to zobaczycie. Wszystko po kolei. Zaczniemy ode mnie. Zaczniemy ode mnie, u mnie będzie ciach ciach, a u Karoli będzie dużo.
Też będzie ciach ciach.
Też będzie ciach ciach, dobra, zobaczymy. Zacznijmy od, słuchajcie, kurtki. Kto mnie śledzi na Instagramie, tę kurtkę pokazywałyśmy. Jest z Janek, z Centrum Handlowego Janki, tam jest taki sklep Betty Barcklay. To jest marka niemiecka i tam w tym sklepie są jeszcze inne też niemieckie marki i naprawdę bardzo dobra jakość. I wreszcie mam kurtkę, taką już widziałyście u mnie, podobną, ale już tłumaczę. Słuchajcie, ta kurtka jest świetna, piękna i w ogóle i w szczególe. I ja mam podobną. I ja mam, słuchajcie, podobną z Zary. Ale ta z Zary ma jeden duży minus. Jest ciężka. Jest ciężką kurtką. Jest mi ciężko, nawet jej kaptur jest ciężki. Jak jadę w aucie, jest mi niewygodnie. Nawet pan małżonek ją tam gdzieś odwieszał, mówi, ale masz ciężką kurtkę. Bo on ma taką, wiecie, jakąś tam spierza specjalnego. Lekką. I ta, słuchajcie, z Betty Barcklay jest lekka. Niestety ta już chyba jest ostatnia, chociaż były tam inne piękne kurtki. I ta różnica jest po prostu zasadnicza i chcę, żeby mi było ciepło, ale też lekko, a nie, że wiecie, ja niosę parę kilo na sobie tej zimy, to nie jest wygodne, a ponieważ ja lubię jasne kolory, no to ta kurtka musi ze mną zostać. Jest piękna, tutaj nie będziemy dyskutować, możecie zobaczyć na Instagramie zdjęcie. Słuchajcie, idziemy dalej. Będąc już przy Betty Barcklay i jeszcze piękne spodnie. Akurat te są w moim stylu, ale zaraz będą rzeczy nie tylko w moim stylu, słuchajcie, takie nowe. Piękne spodnie w kolorze oczywiście kamelowym, 38, one są na mnie dosyć sporawe, więc bardzo lubię już Betty Barcklay, bo 38 jest luźne. Ale słuchajcie, w kancik nie zawsze mam takich, mało mam takich kancikowatych, Karola.
No, są super.
Ale są super, prawda?
Tak.
Ładne.
Takie totalnie w twoim stylu.
Takie totalne w moim stylu, słuchajcie, do wszystkiego będą pasować, będę je eksploatować wiosną, do tych wszystkich moich jasnych, cudownie. Potrzebowałam takie w kancik, wiecie. Będą też inne, bardziej odważne, zaraz zobaczycie. Ja też zobaczę, bo nie wiem. Słuchajcie, idziemy dalej. Te buty już wypatrzyła któraś z Was, nawet pisała do mnie, o, jakie fajne, bo mają fajne obcas. Słuchajcie, Karola mi powiedziała, żebym poszła do CCC, bo tam są Gino Rossi, a ja potrzebowałam właśnie takie jasne buty w kolorze nude do jakiejś tam stylizacji. I patrzcie na to, że to jest obcas niby wysoki, a jednak niski. Może być?
Idealne, tak.
Może być. To jest, słuchajcie, obcas idealny, twierdzi Karola, rzeczywiście, bo nie zabije się w tych obcasach, a nie są taką kaczuszką albo takim malutkim, są takie, słuchajcie, w sam raz. Ja jestem wysoka, więc tam sobie nie muszę specjalnie dodawać, ale to jest taki obcas, że jestem jeszcze wyższa, zgrabna, a potrafię W nich pobiec nawet, jak będzie trzeba. I to są, słuchajcie, Gino Rossi i za nie zapłaciłam 199 zł, były przecenione z 300 zł. Także dobra przecena, myślę. Myślę, no 50%.
Teraz chyba są nawet jeszcze większe.
Pewnie teraz są jeszcze większe i słuchajcie, Gino Rossi, to jest ciekawe, że ja mam nie 41, a 40. To też miło się zmieścić w mniejszy rozmiar.
Ale to są też takie klasyki, buty, które będziesz miała.
Tak, tak, tak. Wiadomo. Ja oczywiście miałam tam jakieś w kolorze nude, ale już były zniszczone, więc teraz słuchajcie, mam zwykłe, proste, bez udziwnień, bo nie trzeba udziwnień.
Są piękne.
Są super, Gino Rossi. I są wygodne. Dobra, idziemy dalej. Tu jest kolor, który ja lubię, w którym za mało chodzę, a powinnam częściej. Karola to potwierdza. I jest to, słuchajcie, oddawałam jakieś nietrafione rzeczy w sklepie stacjonarnym Massimo, jak otworzyli nam galerię. I słuchajcie, proszę bardzo, była taka bluzka. I to jest bluzka, słuchajcie, w kolorze czerwonym. Co mi się podoba w tej bluzce jest to, że jest uszyta z wiskozy, więc jest miło, ale że ma tutaj, można zrobić takiego fontazia, można zrobić kokardę z przodu, ale tak sobie myślę, zaraz spróbujemy, że można też i z tyłu.
Właśnie z tyłu spięte włosy super.
Na dwa sposoby. Spięte włosy, tak nawet może zepnę na tę okoliczność, nie ciągle w rozpuszczonych. I słuchajcie, taka koszula, widać już, że się gniecie, żeby była pełna jasność, bo ona nie była taka wygnieciona, a już jest. Chwilę poleżała, widzicie, w torbie, ale jest fajna. Co ciekawe, rozmiar 36 w ogóle na luzie, spokojnie, jakiś taki, widzicie, większy i była w dobrej cenie, bo ja za nią zapłaciłam, słuchajcie, ona w pierwszej cenie kosztowała, tutaj jest 60 euro, czyli tam pewnie 249 zł, a ja za nią zapłaciłam 79. No, więc super, 79 zł. I to jest taka koszula z tych ubierających, tak, że ja mam fajny kolor, jest jakaś tam kokarda i dziękuję i już się dużo dzieje. No to wiecie, u mnie tak, no, profesjonalnie. No wiecie, ja jestem fanką Massimo. Słuchajcie, idziemy dalej. Tu jest płaszcz, który znowu mam podobny w domu. I ten płaszcz przymierzałam, będąc z koleżankami w Just Paul. To jest, słuchajcie, polska marka na Mokotowskiej. I mówię, nie dziewczyny, ja taki mam podobny płaszcz, ja go nie kupię. I potem byłam jeszcze raz w Just Paul z Karolą i Karola mówi, bierz ten płaszcz, bo jest super. I różnica jest taka, że ja mam podobny z Zary, ale w nim mało chodzę, prawie w ogóle, bo on jest do butów, do obcasów. A ten tutaj jest taką raczej narzutką, którą będę mogła nosić do wszystkiego. Oczywiście tam w moim kolorze już dziewczyny tam nie ma co, no znacie mnie. Proszę bardzo, taki płaszcz oversize'owy z dużymi kieszeniami za połowę ceny. Normalnie kosztował 500 zł, a ja 250 Shopping Queen. I słuchajcie, widzicie, tu się troszkę coś świeci, więc już się dzieje i cała reszta może być już bardzo prosta. Zegarek, delikatna biżuteria, już zwykłe spodnie i będę miała, słuchajcie, ten płaszcz na wiosnę. Będziecie pytały wiosną, skąd ten płaszcz, zobaczycie. Fajny, Just Paul ma fajne rzeczy.
A teraz podczas przecen, nie wiem czy jeszcze są, pewnie są, można naprawdę wyrwać całkiem fajne rzeczy. No i jest napisane 500 zł, a ja zapłaciłam 250 i jak minus 50 tam.
Bo wszystko jest minus 50%.
Więc słuchajcie, jak mi koleżanki powiedziały, że fajny Suzy w twoim stylu bierz i troszkę się świeci, coś się dzieje, jak mi Karola powiedziała, no to już po prostu ten mam, a tamten pewnie sprzedam, bo dwóch nie mam miejsca tyle w szafie. Więc ten jest fajny, bo jest taki bardziej luźny. No i słuchajcie, idziemy do kolejnych zakupów. Tu jest, słuchajcie, Massimo Dutti, ale ja jeszcze tego nie otwierałam. I tutaj są spodnie. Spodnie, które wy chcecie, żebym nosiła i Karola chce, żebym nosiła, a ja nie wiem, czy ja chcę je nosić. Ach, widzicie, nieprofesjonalnie mi to wyszło. Bardzo nieprofesjonalnie.
Daj.
Ach, Karola jest lepsza w takich rzeczach, ja to tam nie umiem takich rzeczy otwierać. Słuchajcie, tam w środku jest jedna zwykła bluzka, to nieistotne, ale są spodnie, o które Karola mnie męczy, wy też mnie męczycie, że będę fajnie wyglądać. Sprawdzimy, czy będę fajnie wyglądać. No a widzisz, Karola, bo tam się coś nie wyszło z tym otwieraniem.
No coś ci nie poszło.
Karola, ale Karoli już idzie na pewno lepiej niż mi. Więc są spodnie białe, od razu powiem, bo chciałam do wiosennych kolekcji, a w super cenie, więc będzie się dobrze składać. Dziękuję Ci. Ty to jesteś jednak fotografka, stylistka, proszę bardzo, logistyka, wszystko razem. Otwieramy, słuchajcie, otwieramy. Najpierw tą bluzeczkę, bo tutaj nie ma co. No, już widzę, że oddamy. Ach, myślałam, że jest błękitna. Widzicie, chciałam taką bluzeczkę z dłuższym rękawem. No to jest stalowy. I było dobrze napisane na stronie stalowy, ale było zdjęcie i wyglądało na błękitną. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale jest...
Ale mi się podoba ten kolor.
Ale może zaraz przymierzę.
Jest trochę przeźroczysta, ale...
Ale to, wiesz, to chodzi o lato. No, nie ma tragedii. Nie, kosztowała nieduże pieniądze, jakieś tam 40, chyba 9 zł. I jest fajna, bo jest takim dłuższym rękawkiem.
Nie, mi się kolor podoba.
Zaraz to przymierzę, zobaczymy, czy jest fajna, ale w dotyku jest bardzo, bardzo przyjemnie. No ale słuchajcie, tutaj jest druga rzecz. No proszę, mam to, słuchajcie. Mam bardzo szerokie spodnie. Szerokie?
Nie.
Nie?
Nie.
Na zdjęciu były szerokie. No jak na mnie są bardzo szerokie. Słuchajcie, zaraz będziemy je mierzyć, zobaczymy.
No, myślałam, że takie bardziej dzwony zamówisz.
Że dzwony.
No.
Dobrze, na dzwony jeszcze przyjdzie po kolei. Z rurek ty mnie od razu w dzwony chcesz. Po kolei. To jest kolejny krok. Słuchajcie, szerokie spodnie, białe, piękne, garniturowate, fajne, podobają mi się, śmietankowy kolor. Zobaczymy, jak będę w nich wyglądać. Ja jestem na tak.
Jest jeszcze jedna rzecz. Znaczy ja też jestem na tak, ale mogą być przeźroczyste bardzo.
Och, dobrze, już nie, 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 żadnych czarnych scenariuszy.
<laughs>
Dobrze, słuchajcie, i to jest wszystko, jeśli chodzi o mnie. My tamtą zaraz pomierzymy, tam będziecie wszystko widziały, ale zaraz przejdźmy do Karoli. Ciach, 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 ciach. Karola, proszę bardzo.
Szybko, szybko.
Pierwszy sweter.
To jest sweter z H&M-u.
Tak.
Taki, słuchajcie, śmietankowy kolor, nie chcę nic mówić. Fajny ten, słuchajcie, łańcuch, bo to fajnie wygląda, że coś się dzieje i już jest. I Karola go wyhaczyła w H&M-ie za ile złotych?
30.
Za 30 złotych. Bardzo taki, powiem Wam, przyjemny. Czuję, że tam z tym składem jest tak, ale kolor piękny, tutaj coś się świeci, już wtedy nic nie trzeba więcej. 30 zł Shopping Queen, mój kolor. Akceptuję. Słuchajcie, kolejna rzecz jest przepiękna. Jak ona mi ją pokazała, mówię, Boże, Karola, cudowna, ja też bym taką chciała. Piękna sukienka, naprawdę piękna, na lato. No mega w dechę.
No i teraz uwaga, kosztowała całe 20 zł.
Kosztowała 20 zł, Karola ją wyhaczyła tam w tych swoich tych takich różnych outletach.
Tak. Outletach na
Jest piękna i to jest sukienka. Jeżeli, Karola, zorganizujesz sobie pod spód jakiś halkę, to nawet można w niej iść na wesele, o ile będą.
Tak, muszę sobie po prostu halkę beżową kupić, tak. No i taki mam zamiar.
A masz jakieś wesele, tak?
Tak, o ile w ogóle wszystko będzie, tak.
Będą. Słuchajcie, przepiękna sukienka w kwiaty, w moim kolorze. Ja nie lubię długich, ale ta wygląda naprawdę pięknie, że aż sama bym chciała ją przymierzyć. Bardzo ładna sukienka. Piękny kolor. Idziemy dalej. Co tu mamy? Tu mamy jakiś zwykły top za 29,99 z takimi przedłużanymi rękawami, bo Karola chce być modna, bo wiadomo, chociaż trochę.
Ale się nad nim zastanawiam.
Ale może zwykły t-shirt, ja tutaj nie będę debatować, jest ok, fajna bawełna, czuć pod ręką, pod palcem, że jest gruba. No ale teraz słuchajcie, zobaczmy ten sweter. Czy to jest Karola, czy to jest Suzy? No przecież to jest cała Suzy, no. No umówmy się, że to jest cała Suzy.
No inspirujesz mnie.
No inspirujesz się, Karola. Przepiękny sweter z Mango w rozmiarze L, bardzo fajny, taki widać oversize'owy, cudowny. W moim absolutnie kolorze, mój krój, mega w dechę. I słuchajcie, jak ja, bo ja już wiem, co tutaj jeszcze jest, jak Karola mi ta rzecz pokazała, to ja wymyśliłam i teraz dziewczyny, jak chcecie, to dajcie znać w komentarzu, żebyśmy zrobiły bardzo zbliżone stylizacje. Karola w swoim rozmiarze te swoje i ja w swoim, żebyśmy no, zrobiły właśnie to jeszcze takiego vloga, co wy na to, z różnych właśnie marek. Jeśli chcecie, to dawajcie znać, bo nie samym 36 czy 38 rozmiarem człowiek żyje. Jest wiele dziewczyn większych, a można się fajnie ubrać i Karola jest tego przykładem. Więc dawajcie znać, jak będzie takie zapotrzebowanie. Akceptuję, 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 jest pięknie.
A i sweter z Mango 59 zł.
59 zł Mango, bardzo dobra cena. Chyba coś takiego podobnego posiadam z zeszłego roku. Piękny sweter, słuchajcie, marki Kappahl.
Kappahl.
O, jaka przecena.
Słuchajcie, pierwsza cena była 200 zł, a Karola dorwała za 50.
Plus jeszcze jak się pobierze aplikację, jest 25 zł zniżki, więc...
Oh my gosh, jaki shopping queen.
<laughs>
Czuję, że ze składem nie do końca tak jest idealnie, natomiast słuchajcie, dajmy Karoli szansę, niech ona z tych czerni wyjdzie właśnie w te kolory, bo naprawdę ładnie jej też w takich kolorach. I to jest, słuchajcie, ja taki sweter pokazywałam z Oysho rok temu.
I ja go przymierzyłam. Pamiętasz, raz zrobiłaś mi zdjęcie w tym.
Fajnie wyglądałaś. Tak, dobrze wyglądałaś.
I od tego momentu cały czas szukałam takiego swetra. No i teraz mi się udało go...
No i tam 25 zł, kurczę, bo ta oczywiście jakiś tam shopping queen zawsze coś znajdzie. Bardzo dobra cena, bardzo piękny sweter. I słuchajcie, coś, z czego pan małżonek, chłopak się śmieje, Karoli, że to taki namiot i to może być namiotowate, ale nawet nie o to chodzi, bo ten
On się z rękawa śmieje, tak.
rękaw, bufka. Słuchajcie, no jest to Kappahl również 40 zł, a wcześniej kosztowało 50 euro, czyli 200 zł na 40. No Karola, ty to jak dorwiesz.
No ja jestem shopping queen.
Fajna marka Kappahl. Fajna, tylko pytanie właśnie, czy nie jest, wiesz, i to nie chodzi o namiot, że tam 42, ale dziewczyna też w mniejszym rozmiarze może wyglądać, więc to jest...
Znaczy ogólnie jak ubieram, to jest spoko, jedyne co to te bufki są naprawdę takie dość takie...
Ja się też tak boję trochę tych bufek, że dodają dziewczyny. Mam wrażenie, że to takie małe, drobne dziewczyny mogą sobie na bufki pozwolić i nawet ja tak nie do końca w bufkach się czuję. Okej, ale słuchajcie, jeszcze dżinsy. Dżinsy troszkę Karola już się przyznała, że trochę już za duże, ale ma pasek i wtedy jest ok.
Ciut za duże, tak, ale...
Dżinsy z C&A za całe 39,99 ze 100.
Nie. Za całe 20 zł.
Jeszcze taniej, 20 zł.
Ponieważ akurat trafiłam na jakąś promocję, że było minus 50% na wszystkie przecenione rzeczy.
No dziewczyny, no umówmy się, spodnie z dziurami można mieć w każdym wieku, 20 plus 34, 5 też można. Tylko właśnie może nie całe w dziury, ale tak delikatniej. Wow, dlaczego by nie? Bardzo fajne spodnie Karola C&A. I czuć, że będzie się przyjemnie nosiło. No piękne zakupy, Karola, poczyniłaś. Nie chcę nic mówić, ale takie trochę nawet lepsze ode mnie. Słuchajcie, jak widzicie, idzie wiosna, więc wszystko w jasnych barwach. Cieszę się, że Karola również w jasnych barwach. Idziemy w to. Dajcie znać, czyje zakupy lepsze. Dajcie znać, czy chcecie taki vlog jeszcze. Rozmiar tam M kontra L, XL. Nie wiem, 42 to ja nie wiem, jaki to jest rozmiar jeszcze L. Taki XLL, nieważne.
No, no.
Czy chcecie takiego vloga stylizacyjnego znowu z Karolą, z różnych marek? Jeżeli tak, to dawajcie znać. No i czy je zakupy lepsze i co na pewno jest fajne, to też dajcie znać, będzie nam bardzo miło. Dziękujemy, całujemy, kochamy. Jak chcecie więcej zakupowych vlogów, to łapki w górę i subskrybujemy kanał. Pa!
Pa!